Marysiu, mamy już gotowy biszkopt, zobacz.
Tak. Mhm.
Fajny wyszedł, co?
Tak.
Słuchaj, potrzebuję twojej pomocy. Chciałabym go przystroić ananasami. Co ty na to?
Tak, można.
Słuchaj, mamy ananasy. Hmm. Pokroisz je?
Tak.
A nie boisz się kroić? Dostajesz ostry nóż, deskę. Dasz sobie radę?
Dobrze. Tak.
<laughs> No wiem, przecież już kroiłaś ze mną. Okej. I co teraz powinniśmy zrobić z ananasami?
Odcedzić?
No, świetnie. Mamy sitko. Proszę, pomóż mi, wyjmij ananasa.
A ile?
No może ze trzy kawałki albo cztery, jak wolisz.
Trzy można.
Damy dużo ananasa, czy tak średnio?
Nie wiem.
<laughs> No to no możemy dać dwa.
Może najpierw dwa.
A jak będzie za mało, to dokroimy, tak?
Mhm.
Fajnie, co? O, widzisz, jak fajnie sok? Ale pięknie pachnie ananas, prawda?
Tak.
Dobrze. Wyciągamy go.
Ja wyciągnę.
<laughs> Proszę.
Mam czy ty? No dobrze.
Proszę, proszę, świetnie mi dzisiaj pomagasz.
O.
<laughs> Fajnie. I teraz?
Kroić?
Tak.
Dobrze.
Ostrożnie, żebyś nie pokroiła paluszków. Tak. Bardzo ładnie. No takie kawałeczki są ok.
Mhm.
Ułożymy z nich jakiś wzorek na cieście.
Dobrze.
Co ułożymy, jakbyś chciała?
Hmm. Może takie duże kółko.
Wokół?
Tak.
No tak, bo wtedy się fajnie kroi, prawda?
Tak.
I gotowe. Dobrze. Teraz ułóż wokół.
Dobrze. Dookoła?
Może być dookoła. Tak jak sobie chcesz. Mogę ci pomóc?
Mhm.
<laughs> Żeby nie było, że nic nie robiłam.
O, za duży.
Fajnie. Możemy go przekroić jeszcze.
Mhm.
O, taki jest fajny. Dobrze. Ja zajmę się prawą stroną naszego pięknego ciasta.
Mhm.
Mhm. Co byśmy jeszcze dodały? Mamy biszkopt, mamy ananas, który tata uwielbia.
Mhm.
O, możemy dać na środek, ale ładnie. <laughs> Bardzo fajnie.
Mhm. Mhm. Tak.
Co byś chciała dodać? Hmm?
Nie wiem, może by to śmietana?
Bitą śmietanę? Ale nie smuć się, pewnie, że damy bitą śmietanę. Proszę, przynieś mi bitą śmietanę, ja umyję ręce.
Mhm.
Dasz sobie radę z bitą śmietaną?
Tak. Może tutaj, tak gdzie niegdzie. To.
Aha, pomiędzy takie małe, małe kulki, dobrze.
Tak.
Najpierw co trzeba zrobić? Mocno potrząsnąć. <laughs> Super, ale jesteś silna.
O.
Mhm.
Mm.
Okej, ja będę przekręcała.
Mhm.
O, bardzo fajnie.
O.
Bardzo ładnie to wygląda, ale śliczne jak takie kwiatuszki, śnieżynki.
A może jeszcze po środku?
<laughs> Jak chcesz, to możesz nawet tu zrobić jakiś duży.
Wow, ale pięknie. Wygląda jak tort śmietanowy.
O, śmietanowy tort, bardzo ładnie.
<laughs> Możemy tak nazwać nasze ciasto. Tort śmietanowy.
O, wow, wow, ale mocno zamknięta.
Poczekaj, ja ci pomogę.
Dobrze.
Tworzymy. Widzisz, w ogóle zamknięte. O. I potrzebujemy jeszcze czego? Łyże...
Łyżeczki.
Łyżeczki.
Mm.
Wszystko dzisiaj robisz sama. To będzie twoje ciasto dla taty. Mhm. Wiesz co, weź troszeczkę mniej, bo y, czasami może spać za dużo i wtedy jest gorzkie.
Mhm.
Wiesz, że to jest gorzkie kakao?
Wiem. O, cholipka.
To nic, tata lubi gorzkie kakao. Ten kawałek będzie dla niego. <laughs> Mhm. Jeszcze tutaj troszkę.
O.
<laughs> Tak leciutka, leciutka. Mhm.
Uff.
Bałyśmy.
Mm, te dwa kawałki dla taty. <laughs>
<laughs> Myślę, że tata zje więcej niż dwa kawałki, jak zobaczy takie ciasto. Super.
Mm.
Ale ładnie pachnie kakao, prawda?
Tak.
Wolisz słodkie czy gorzkie kakao?
Raczej gorzkie. To dobrze, teraz nakryjemy do stołu.
No ja też. Wszystko robisz dzisiaj sama. Jesteś niesamowicie samodzielna. Nie wiem, kiedy to się stało. <laughs> Ale ślicznie.
Mm. Tutaj.
Mhm. Te nowe serwetki ładnie nam pasują, prawda?
O, tak, tak, tak. A kiedy my je kupiłyśmy?
Kupiłyśmy je w zeszłym miesiącu, ale jeszcze miałyśmy te stare, wiesz?
Mhm.
Ja teraz je wyjęłam. Ślicznie.
Mhm.
Mhm. Super. Wiesz co, zostało nam jeszcze trochę ananasa. Co z nim zrobimy? Zjemy go? Czy może zrobimy galaretkę z owocami?
Mhm. Tak, tak, tak.
To wiesz co? Musiałybyśmy znaleźć teraz jakąś fajną galaretkę. Jaki smak?
Mhm.
Mamy cztery kawałki.
Ciekawe, czy jest tu.
Wystarczy. Mhm.
Wiśniowa?
Może być wiśniowa, wiesz? Dodamy jeszcze na przykład rodzynek.
No.
Może dodamy jeszcze troszkę rodzynek. Słuchaj, to ananasy, galaretka wiśniowa.
Mhm.
I wstawimy ją do lodówki i idziemy czytać książkę pod tytułem Charlie i fabryka czekolady, żebyśmy wiedziały, skąd nam się wzięło to kakao.
Tak, tak. Czekolada. Mm.
Słuchaj, nic tu już nie poprawiamy, jest ok? Fajnie wygląda?
Tak. Mhm. Bardzo.